Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Wielkimi krokami zbliża się do nas kolejna gala M M A, tym razem Babilon M M A siedem Return of the Massacre. Główną walką wieczoru będzie oczywiście starcie Michała Kity, ale zanim do niej dojdziemy, to wytypujemy sobie pięć pojedynków. Być może do karty wpadnie jeszcze jakaś waleczka, może nie jedna, ale nie będę robił typowania na dzień przed galą, bo to po prostu się nie opłaci. A więc omówimy sobie to, co jest, a jest dosyć ciekawie. Zaczynamy od pojedynku dwóch młodych zawodników, Piotra Kacprzaka oraz Dawida Śmiełowskiego. Będzie to walka w kategorii do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. Obaj są niepokonani w zawodowym M M A. Piotr ma dwie wygrane z rzędu właśnie na galach Babilonu, a dla Dawida będzie to czwarta zawodowa walka i będzie to też debiut w Federacji Babilon M M A. Ale też walka, w której może stracić zero z rekordu. Dawid jest bardziej doświadczony, stoczył dziewięć walk w amatorskim M M A, czyli o trzy więcej od Piotra i też dłużej w tym sporcie siedzi. Ciężko wskazać faworyta, ale z racji doświadczenia wskażę tutaj na Dawida przez decyzję. Choć też nie wiemy, jak zadziała na niego presja telewizji, bo Piotrek jest bardziej obyty z tym. Kolejna walka. Arkadiusz Jędraczka versus Łukasz Sudolski. Jest to zaskakujące zestawienie, bo dla Łukasza będzie to trzecia zawodowa walka z zawodnikiem, który stoczył tych walk dwadzieścia, z czego wygrał tylko siedem. Łukasz zadebiutował w formule M M A w dwa tysiące trzynastym roku. Wtedy wygrał z zawodnikiem z rekordem dwóch wygranych i trzech przegranych. Dziś jego były rywal ma osiem wygranych, sześć przegranych i jest na pasie dwóch zwycięstw z rzędu z Łukaszem Brzeskim i Marcinem Sianosem, a mowa oczywiście o Grzegorzu Cieplińskim. Mimo że Łukasz ma tylko dwie walki w zawodowym M M A, to wydaje się, że tę walkę powinien wygrać. Może nie przed czasem, może decyzją, ale stawiałbym raczej na niego w tym pojedynku. Jędraczka jest zawodnikiem, który kocha walczyć. Jest w tym sporcie bardzo długo, ale jest zawodnikiem, który testuje zawodników i tym razem sprawdzi formę Łukasza. Ciężko przewidzieć taki pojedynek, bo może się tutaj stać absolutnie wszystko, ale raczej postawiłbym na decyzję, może dosyć bliską nawet walkę, ale myślę, że będzie to wygrana Łukasza Sudolskiego. Następna walka to pojedynek w kategorii do siedemdziesięciu kilogramów, w którym do klatki Babilonu powróci Piotr Niedzielski, który zaskoczył podczas gali Babilon M M A cztery, gdzie pokonał byłego zawodnika K S W Mateusza Zawadzkiego.
dwudziestoośmioletni poznaniak po walce z Zawadzkim wziął jeszcze jedną walkę pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie bardzo szybko też wygrał z byłym zawodnikiem Fenu, Mateuszem Strzelczykiem, przez gilotynę w pierwszej rundzie. Teraz jest na fali trzech zwycięstw z rzędu i promuje się rekordem jedenastu wygranych i czterech porażek. Jest to na pewno zawodnik, z którym Federacja Babilon wiąże tam jakieś większe plany i być może w przyszłości powalczy też o pas tej federacji. Ale wiadomo, mistrzowską walkę oczywiście zapewnią mu wygrane walki. A kolejną walkę stoczy z mocnym Aleksandrem Gorczenikiem, Ukraińcem, którego rekord wynosi jedenaście dwa. Jest to solidny rywal dla Niedzieli, walczył z troszeczkę gorszymi rywalami, ale zazwyczaj kończył ich przed czasem. Ale też musimy pamiętać, że Aleksander ma dopiero dwadzieścia dwa lata, więc musiał gdzieś zdobyć doświadczenie. A czasami za tej wschodniej granicy przyjeżdżają zawodnicy, którzy mają bardzo mocny poziom. Tylko nie mieli szansy pokazania się większej publiczności i też szansy wykazania się, bo akurat walki z mocnymi rywalami pokazują poziom danego zawodnika, a nie seria zwycięstw, którą akurat Ukrainiec ma dobrą, bo jest na fali sześciu zwycięstw z rzędu. Dla mnie faworytem jest Piotr Niedzielski przez techniczny nokaut w drugiej rundzie, podobnie jak, y, skończył z Zawadzkim, bo tak jak tutaj piszę w rekordzie, Ukrainiec ma dwie porażki i właśnie przegrywał je poprzez ciosy. Kolejny pojedynek. Kamil Oniszczuk versus Guilherme Cadana Martins. Trzeba przyznać, że osoba, która zestawia walki w Babilonie, ma nosa co do zestawiania pojedynków, przynajmniej na razie. Każde zestawienie jest cholernie logiczne i przemyślane. Oniszczuk w tym pojedynku powalczy o siódme zawodowe zwycięstwo, a rywalem będzie bardzo dobrze znany polskiej publiczności Guilherme Cadana Martins. Stoczył łącznie trzydzieści cztery walki, z czego dwadzieścia jeden wygrał i aż osiemnaście razy poddawał rywali, więc jego mocną stroną są poddania, tak parter, a gorzej radzi sobie w stójce, gdzie aż siedem razy został znokautowany. Ubił go też Mariusz Radziszewski, który też ma ujemny rekord, więc to też nam coś mówi. Brazylijczyk stoczył pięć walk z Polakami i trzy z nich wygrał. Przegrał ze wspomnianym Mariuszem Radziszewskim i Sebastianem Kotwicą. Zaskakujące jest to, że Brazylijczyk w czasie sześciu lat stoczył trzydzieści cztery walki, a w samym dwa tysiące osiemnastym roku stoczył piętnaście walk i jak widać nie myśli o tym, aby się na troszkę zatrzymać. Dla Oniszczuka będzie to największy test w jego karierze.
Jego największym atutem jest wzrost, który potrafi wykorzystać i myślę, że to będzie kluczem w tym pojedynku, bo myślę, że nie byłoby rozsądnym kulanie się z Brazylijczykiem. Poznaniak powinien skupić się na stójce, kąsaniu lewym prostym i kończeniu prawym. I myślę, że nawet jeśli nie uda się skończyć rywala przed czasem, to jest w stanie wypunktować rywala i to znacznie. Choć i tak myślę, że walka powinna skończyć się nokautem. A czy się skończy, zobaczymy. Ja zostanę przy nokaucie w drugiej rundzie, a po tym pojedynku, jeśli byłby wygrany przez Kamila, no to ja widziałbym walkę Oniszczuka z Pawlakiem. No i co-main event gali. Dużo osób męczyło mnie o ten pojedynek, żeby coś o nim nagrać, bo nie ma co ukrywać, jest to zaskakujący pojedynek. W ogóle kariera Rajewskiego jest dosyć dziwna. Wygrał podczas gali K S W czterdzieści cztery w efektownym stylu i zamiast poczekać na kolejną szansę od K S W, to wybrał się do Cage Warriors, gdzie bardzo szybko przegrał. Więc to logiczne, że teraz musi odbudować się poza K S W. Tylko że mm, ta walka jest bardzo ryzykowna. Jeśli przegra, to jest szansa, że Rajewski wypadnie z K S W, a zastąpi go Daniel Rutkowski, który jest aktualnie na fali sześciu zwycięstw z rzędu i pokonał szybciej Aleksandra Georgasa od Bartłomieja Kopery, Romana Szymańskiego i Marcina Wrzoska, więc myślę, że K S W bacznie będzie się przyglądać nie tylko main eventowi gali, ale i też temu pojedynkowi. Raju w K S W ma rekord dwa trzy, więc na jego miejscu nie ryzykowałbym pojedynkiem poza K S W. No i jeśli teraz przegra, to pewnie podzieli los Rafała Błachuty czy Kuby Kowalewicza. A jeśli wygra, no to pewnie wróci. Choć też Babilon wie, co robi i takim pojedynkiem może bardzo szybko wypromować sobie nową gwiazdę, tak? Jeśli wygra Daniel ten pojedynek. Rajewski będzie miał na sobie wielką presję, bo jednak już trochę sobie ugrał, a też nie spisuje tutaj Daniela na straty, bo ja widzę wyrównaną walkę. Ten pojedynek ma duże szanse na zakończenie się nokautem, choć ta walka może być bardzo podobna do walki Rajewskiego z Sebastianem Romanowskim. Rajewski jest wyższy od swojego rywala, bardziej jest doświadczony, bo stoczył cztery walki więcej, bił się też na wielu galach bardzo małych i tych największych w Polsce. Już był raz w K S W, wypadł, potem wrócił i znów teraz wypadł z polskiego giganta. I od tej walki będzie zależała dalsza jego kariera, tak?
Będzie to walka stylów, bo w klatce spotka się zapaśnik z kickbokserem, ale też obaj poczynili progres w innych płaszczyznach i obaj dla siebie będą wielkim testem. Będzie to ważna walka dla nich, cała presja jest skupiona na Rajewskim, a Daniel tutaj może tylko na tym pojedynku sobie dużo ugrać. I przegrywając raczej tutaj nic wizerunkowo nie straci, tak? Bo walczy z rywalem, który teoretycznie powinien być od niego lepszy. Myślę, że w stójce Rajewski będzie przeważać, a znów w parterze Daniel. Więc będzie to dobra bitka, jeśli walka pójdzie na decyzję, to będzie to bliska walka, ale ja sądzę, że Daniel tutaj wyciągnie wnioski z ostatniej walki Rajewskiego i powtórzy to. Czyli obstawiam poddanie być może w pierwszej rundzie. No i main event. Tutaj bardzo mi się podoba to zestawienie. Michał Kita nie walczył od ponad roku w formule M M A. Artur Głuchowski troszeczkę dłużej. Bardzo dużo osób twierdzi, że będzie to łatwa walka dla Kity. Ja również twierdzę, że jest faworytem, ale trzeba pamiętać, że w przygotowaniach Arturowi Głuchowskiemu pomagali Michał Andryszak i Karol Bedorf. Wiadomo, sparring partnerzy za niego nie powalczą, ale to też już dużo daje, tak? Taka pewność psychiczna, że jeśli radzimy sobie na treningach z Bedorfem czy Andryszakiem, no to z Kitą będzie łatwiej, tak? No ale nie ma co ukrywać, teraz takie najlepsze obozy ciężkich znajdują się w W C A Fight Team i właśnie w Ankosie, więc jest to wymarzony klub dla Artura. Mimo że w M M A debiutował w tym samym roku co Kita, to nie jest tak obity jak masakra, bo walczył co jakiś czas, ale też zaskakiwał. Czy to zwycięstwem nad Karolem Celińskim, który powalczył o pas A C B, czy to zwycięstwem nad Jackiem Czajczyńskim, który dał twardą walkę z Włodarkiem i pokonał Andryszaka, czy to na gali Bammy, gdzie pokonał Stuarta Astina, zawodnika, który jest jednym z lepszych zawodników w Wielkiej Brytanii. Więc Artur może zaskoczyć zawsze i tak jak mówiłem, Artur w tym pojedynku może tylko zyskać. Może zaryzykować i nic na tym nie straci, nawet jeśli przegra. A może zyskać bardzo dużo, bo jeśli wygra, to jestem pewien, że momentalnie zainteresuje się nim Federacja K S W. Dla mnie ta walka będzie jedną wielką odpowiedzią na kilka pytań, które w ostatnim czasie mnie zastanawiały, a mianowicie, w jakiej Kita jest obecnie dyspozycji, czy te ostatnie porażki były przypadkiem, czy jednak nie i co najważniejsze, ta walka wskaże nam przyszłość tych zawodników. Wiadomo, dla Michała najważniejsza jest teraz wygrana, ale jeśli wygra przez poddanie czy knockout, to będziemy wiedzieli, że Michał jeszcze w rankingu zamiesza. Ja wierzę, że Michał jest w dobrej formie. To pokazał na przykład walką z Włodarkiem. A jego dwie ostatnie walki no były troszeczkę szalone. Na Andryszaka nie był przygotowany i tutaj dużo zaryzykował. A walka z Wiktorem Pestą też była brana na ostatnią chwilę, więc to wszystko było takie szalone, nie? Więc ja jestem ciekaw, jak wypadnie w walce, do której będzie przygotowany i powalczy z zawodnikiem, na którego się przygotowywał.
Na razie czekamy, zobaczymy, co wydarzy się dwudziestego piątego. Będzie to ważny wieczór dla Michała Kity. Od tego też, jak się pokaże, będzie wiele zależało. Kita do długodystansowców nie należy. Walkę chce kończyć szybko. Walka oczywiście zaczyna się zawsze od stójki, więc szuka nokautu, a jeśli nadarzy się okazja, to jest w stanie skończyć rywala w parterze. Jest zawodnikiem kompletnym, z dużym doświadczeniem, to jest jego wielki atut. Był w sytuacjach, w których połowa zawodników na tej gali nie była i być może nigdy nie będzie. Czasami zawodzi Michała kondycja, ale nie można mu odebrać charakteru. Czasami zaryzykuje, popełni błąd, przez który przegra, ale zawsze chce się bić, chce się mierzyć z każdym i żadnym przeciwnikiem nie wybrzydza. Co w dzisiejszych czasach jest trudne do zaobserwowania. Jego miejsce jest w klatce i im walczy częściej, tym walczy lepiej. Faworytem jest Kita i myślę, że może tutaj zafundować Arturowi trzeci nokaut w karierze, ale też poddanie. Jeśli zobaczymy sobie walki Artura, to jest to zawodnik, który idzie mocno do przodu, dąży do obalenia rywala, a pamiętamy, że kiedy Michał Włodarek szedł po nogi Michała Kity, to wpadł w gilotynę. Artur też dobrze broni obalenia, więc na miejscu Michała kąsałbym go w stójce i czekałbym, aż głuchy popełni błąd. Ale też nie można obstawiać tylko takiego planu, bo na pewno Ankos będzie chciał wykorzystać czy high kick, którym zaskoczył Bedorf, czy Anakondę, którym znów zaskoczył Michała Andryszak, więc będzie trzeba przez cały ten czas być bardzo czujnym. Ja myślę, że Michał złapie Artura w stójce, nie takich zawodników nokautował, ale tym razem walczy też z rywalem, który nie ma nic do stracenia. A wiemy nie od dziś, że to najlepsza motywacja. Ja postawię na Michała Kitę przez nokaut w drugiej rundzie. Fajna gala, bardzo cieszy mnie to, że mamy coraz więcej gal M M A i w weekendy jest co oglądać i to mnie bardzo cieszy. Gala oczywiście dwudziestego piątego stycznia na otwartym Polsacie. A jak wy typujecie galę Babilon M M A siedem, komentarze do waszej dyspozycji, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się.
Masakra!
A czy ty subskrybujesz kanał Cage of M M A? Jeśli nie, to na co czekasz? Dołącz do rodziny najbardziej hardkorowych fanów M M A i razem z nami twórz historię.